Witamy na kolejnej wyprawie.
Witamy Was z krainy tajemnic, prasłowiańskiej Starej Góry, z krainy kamieniołomów i niemieckiego piwa.
Znajdujemy się właśnie przed browarem opuszczonym, nieczynnym już w Sobótce, który został założony w 1817 roku, a ostatnim właścicielem były browary piastowskie dolnośląskie w roku 1997.
W skład browaru wchodzą obiekty naziemne, wielkie hale produkcyjne, leżakownie i potężne podziemia. Zapraszamy Was na eksplorację. Dobra, wjeżdżamy. No to wchodzimy do browaru Sobótka bocznym wejściem. O, trochę trzeba uważać. Koryta, jakieś sypy. Prawdopodobnie na komponenty do produkcji piwa. Tak, widać tu poziomy pozaznaczane. Lecimy dalej. A, tak będzie wygodniej. Tak jak już mówiliśmy, browar Górka został założony w 1817 roku, a w 1858 do 59 przeszedł poważną modernizację. Browar przed wybuchem II wojny światowej zatrudniał około 100 pracowników. A tuż po wybuchu II wojny światowej szybko wznowiono produkcję w 1945 roku i zatrudniał on około 120 pracowników. No, dachu już nie ma. Trochę malunki. Próbujemy się dostać na piętro w takim wypadku. Wyżej zobaczymy, jak te procesy produkcyjne tutaj wyglądały. Kolejne piętro. Proszę. Tu komponenty były do 1,5 metra wysokości składowania i do tony. Znajdujemy się w jednym z ostatnich pięter browaru, można powiedzieć na poddaszu. Co tu widać?
No to co, pozostało nam się dostać na samą górę, tak? Może udawać się na dach. Przedostajemy się do góry. Zobaczymy na piece. Może nawet na dach. Piec powinniśmy ogarnąć bezproblemowo. Trochę ślisko. Podziękował. Dobra, znajdujemy się u góry. Proszę zobaczyć widoki. Ciekawie. Tam budynki biura. Tutaj sypy. Teraz jakby się wydostać na dach? Trzeba byłoby coś pokombinować. Fajnie to wygląda. Komin. No cóż, spróbujemy nad tymi sypami. Może się nam uda. No, teraz trzeba uważać, żeby się stąd nie zrąbać. Troszkę ciężko, ale może coś z tego będzie. Teraz powolutku. Może nam się uda. Akcja ryzyko. Dobra, prawa noga.
Ale bardzo pomału.
Podnoś mnie. Zaraz będziemy. I jesteśmy. Wielkie podziękowania w koledze. Uważaj na tych deskach, jesteś cięższy. No i znajdujemy się na dachu browaru Sobótka. Troszkę ostrożniej. Nie chcielibyśmy tu wpaść, ale jest ciekawie. Urbex Strefa X, halo Urbex Strefa X.
Pozdrowienia z dachu Sobótki. Tam mamy górę Ślężę. Następne szczyty. Tam Radunia. Ładne widoki. Bardzo ciekawe. Zobaczmy na miasto. No dach jeszcze w miarę stabilny. Jak to wszystko z perspektywy z góry wygląda. Browar i jego plac. Ludzie się zbierają. Garaże. Dobra. Będziemy wracać na dół. Dobra, pierwsza sala. To jest ta mniejsza. Zmierzamy do sali kolumnowej. Dosyć ciekawie wyglądającej. Zaraz zobaczymy. Tam już grupa, widzę, jest. Tak, jesteśmy w sali kolumnowej. Tu będą ciekawe widoki. Zakończonej sceną, tak jakby sceną. Zobaczcie, jaka aura. Tu prawdopodobnie browar przed modernizacją, a tu po. Prawdopodobnie to pochodzi po modernizacji. Tak to wygląda przynajmniej. Obudowa ceglana z początku browaru. Nie wiem, jakiś... Coś tu zlewano. Prawdopodobnie mogła być to leżakownia. Jest tu uroczo chłodno. I teraz zobaczmy browar przed modernizacją. To są autentyczne stare kolumny z początku budowy browaru. Tak zostały zamaskowane. Nie wiem, czy to dobrze widać. Takimi. Ale pod spodem są autentyczne granitowe. Bardzo ciekawie to wygląda. Tylko nie rozumiem, po co ta aula na tym końcu. Haki, mocowania, i tak dalej, i tak dalej. Dziwnie to wygląda. Podstawa, nie wiem na co. Mównica. A tam nasza grupa. No to co? Będziemy cisnąć dalej. Będziemy zmierzać ku sztolniom i podziemiom, które wzbudzają najwięcej kontrowersji w tym obiekcie. Lecimy dalej. Dobra. Wracając z sali kolumnowej, zmierzamy do Następnego z ciekawych miejsc. Panowie, jak chcecie, ja spróbuję się przedostać tędy.
No, trzeba uważać, bo wody jest dużo. Albo woda.
Wiem, ale jest parę ułatwień. Miejsce zbyt ciekawe, żeby tu nie spróbować wejść. O! I tu mamy ręcznie drążoną sztolnię, z której pobierano wodę do produkcji browaru. Woda, spróbujemy tu podejść za chwilę, jest krystalicznie czysta. Proszę zobaczyć, jaka to jest krystaliczna woda. Tu zaczyna się sztolnia, która się ciągnie pod browarem Sobótka. Stąd była pobierana woda. Przyuważcie, że jest kuta ręcznie. Nie wiem, czy to dobrze widać. Ulubione miejsce nurków ze względu na jedną z najbardziej krystalicznych wód na Dolnym Śląsku. Jest tu dosyć duża przejrzystość po prostu do nurkowania i do nagrywania. Idziemy jeszcze bardziej. Tam jest dalszy wlot do sztolni, koryto. Jak widać troszkę śmieci, widać na dnie garnek. I jak nie była zalana, widać tutaj otwór na świecę do oświetlenia. No ale teraz poziom wody już jest wysoki, tak? Kiedyś był niższy. Stąd zaczerpywano. Tu jest proszę drugi stojak na świecę. Dobra, lecimy dalej. Oczywiście najwięcej kontrowersji wzbudzają podziemia browaru Sobótka, kute w masywie Ślęży. Panował tu specyficzny mikroklimat, idealny do przechowywania piwa. Browar był budowany na zasadzie termosu. Chodzi tu dokładnie o budowę podwójnych sufitów, ścian, kanałów, do których wsypywano lód. Robiono to taką jakby chłodnię. Jedna z leżakowni, do której później wrócimy.
Dzięki zastosowaniu takiej budowy browar, ale mamy pogłos, lepiej się leżakowało i się nie niszczył. Jedna z większych leżakowni. No, całkiem ciekawie to wygląda, naprawdę. Idąc za ciosem, już wiem, gdzie jesteśmy. To już na pewno jest po modernizacji robione, z tego względu, że proszę zobaczyć, jak to mniej więcej też wygląda. O, teraz będzie okazja przedostania się do następnej sztolni. O, no i tak, jesteśmy w następnym ciekawym miejscu, stąd też pozyskiwano wodę. Kolejny ściągów. Znowu krystaliczna woda. Tam jest, proszę zobaczyć, jedna odnoga i druga. I kolejna sztolnia. No i znowu mamy do czynienia z piaskowcem. Tak jak w kompleksie Gontowa. Zejście na niższy poziom. No a to tam postaramy się przedostać. O, i tu chciałem coś pokazać ciekawego. Mamy tutaj szyb, który jest zakorkowany. Po II wojnie światowej Polacy korkowali szyby właśnie w ten sposób. Przykrywali to płytami granitowymi, żeby po prostu nikt nie wpadł, tak ze względów bezpieczeństwa. To są na pewno współczesne polskie korkowania szybu ze względu na to, że przed II wojną światową i w trakcie II wojny światowej Niemcy robili to z drewnianych desek i przysypywali ściółką. No w dzisiejszych czasach, jeżeli coś takiego zostaje, jest bardzo niepewne, nie? Załamuje się. Idziemy dalej sztolnią. Ładna, malownicza. Kupa piasku. Nie patrzeć. A tu mamy chyba żyłę granitową. Nie, to też piaskowiec. Proszę zobaczyć, jak to się sypie. No. Niezbyt bezpieczne miejsce, no ale cóż, lecimy dalej.
Kolejna z hal. No i tu chyba będziemy musieli zrobić małą przerwę. No musimy tutaj zejść. Dobra, widzimy się po przerwie. Dobra, jesteśmy po krótkiej przerwie. Udało się zejść. Lecimy dalej. Tu kolejny z zakorkowanych szybów. O, tu dokładnie widać płytę granitową. I tak jak już mówiłem, tak korkowano szyby przez Polaków po II wojnie światowej. Niemcy korkowali je drewnianymi deskami i ściółką, co po latach jest bardzo niebezpieczne. A wiadomo, że te płyty jednak to zabezpieczają. Są to ciężkie płyty, których nie idzie przesunąć ręcznie. Takie wymogi względem bezpieczeństwa. Znowu obwały. No i ten piaskowiec nas ostatnio prześladuje. No i dobra. Teraz widzowie trochę chcieliśmy wam pokazać budowy browaru. Dobra, drodzy widzowie, przedostaliśmy się tym okienkiem. I oto nam pokazują się podwójne sufity browaru Sobótka. O, tutaj mamy jeden z zasypów. Oj. W takich miejscach właśnie gromadzono lód. Idziemy dalej. Co powodowało właśnie ten tak zwany efekt termosu, chłodni. A po niższych piętrach budynku podwójne ściany i szczeliny między nimi też wchodził lód i też powodowało pełną tak zwaną lodówkę. Jest gdzie tu pochodzić, trzeba troszeczkę uważać na wystające krzaki. Są różne techniki. Staramy się dalej przeczołgać. I lwowe zakamarki naprawdę pobudzają wodze fantazji. Browar był tak budowany ze względu na przechowywanie danego piwa. Widać tu ewidentnie prowizoryczne lodówki. No takie to były czasy, takie możliwości. Ale czy na pewno? Czy na pewno w czasie II wojny był to zwykły browar? W ostatnim odcinku z kompleksu Gontowa ze sztolni jego wspominaliśmy o rozkazach z końca 1945 roku III Rzeszy o nakazie przerobienia zakładów oraz adaptacji obiektów podziemnych w zbrojne fabryki III Rzeszy.
Czy owy browar Sobótka mógł prowadzić taką produkcję? W 1945 roku? Jesteśmy w ostatniej ze sztolni z piaskowca. Tutaj się coś obwaliło. Tak jak mówiłem, no piaskowiec nas prześladuje. Tu widać jak na dłoni, jak było to kute ręcznie. Tu nie ma żadnych odwiertów. To jest stara robota z 1800 roku ponad. Wszystko kute ręcznie. Dosyć niebezpieczne miejsce, nieźle się obwaliło. Wracając do hipotezy, chcemy podkreślić, że to jest jedna z wielu hipotez. Niekoniecznie musi okazać się prawdą, ale jest to ciekawe z paru punktów. Ze względu na to, że miejscowość Sobótka w 1945 roku bardzo ucierpiała w wyniku działań wojsk radzieckich, gdzie przykładowo taki Wałbrzych już nie bardzo łaskawie się z nim obeszła armia radziecka. Ale w kontrze przykładowo taki Strzegom również bardzo poważnie ucierpiał. Został zbombardowany i ostrzelany. Tylko że Strzegom stał na drodze armii radzieckiej do Luftmuny, która też notabene została zbombardowana. I była ona jedną z największych w Europie fabryk i magazynów amunicji lotniczej na terenach III Rzeszy. Więc tak rozległe podziemia w browarze Sobótka i podobny los Sobótki jak Strzegomia daje do myślenia. Ale to już inna historia.
W tym miejscu kończymy naszą kolejną wyprawę.
Wyprawie po tajemnicach browaru Sobótka. W podsumowaniu obiektu. Obiekt bardzo rozległy. Dużo obiektów naziemnych. Piętra, fajne sale kolumnowe. Przepiękne sztolne w piaskowcu. No i ogólnie potężne podziemia.
Ja dodam tylko od siebie, żebyście subskrybowali, lajkowali i komentowali nasz kanał Strefa X Urbex. Do zobaczenia na następnej wyprawie.
No już to, do zobaczenia, cześć.
Do zobaczenia.